Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam do oglądania filmu, w którym zaprezentuję Wam czasopismo Asystent Trenera. Jest to obowiązkowa lektura dla każdego trenera piłki nożnej, a to wydanie jest wyjątkowo mocno wypakowane artykułami związanymi z treningiem piłkarskim najmłodszych dzieci. Dlatego postanowiłem nakręcić to krótkie wideo przedstawiające ten numer i pokazujące, co jest w środku, żebyście też dostali wartość jako trenerzy, parę podpowiedzi, jak prowadzić treningi. Muszę zaznaczyć, że sam od dawna zbieram asystenta trenera i czytam każdy numer. Możecie je tutaj zobaczyć nade mną, zarówno regularne, normalne numery, jak i te wydania specjalne dla dzieci, motoryczne czy inne mniejsze numery. I teraz tak. Zobaczcie, przede wszystkim asystent trenera, ale na odwrocie jest też magazyn Polskiego Związku Piłki Nożnej Trener. Tutaj też można znaleźć parę ciekawych środków i artykułów związanych z treningiem dzieci. Ale dzisiaj skupimy się na asystencie trenera. Zajrzyjmy na chwilę do spisu treści, zobaczycie, ile tym razem jest dla trenerów najmłodszych zawodników. Przede wszystkim drybling, czy robimy to dobrze? Gra podwórkowa, brakujący element w piłkarskiej edukacji. Trzeci artykuł, system pracy w kategorii U8, czyli coś dla żaków. Trening mentalny młodych piłkarzy, współpraca z rodzicem trudnym. No i jest też jeszcze mój artykuł, 8 przykładowych gier, 1 na 1 dla skrzatów i żaków. Więc 6 artykułów typowo tylko i wyłącznie o treningu najmłodszych dzieci, a są też inne, w których możecie znaleźć wartościowe informacje nawiązujące do treningu najmłodszych, jak chociażby artykuł nazwany Co z tą piłką. I teraz chciałbym Wam troszkę, troszkę pokazać, co jest w środku, żebyście wynieśli coś, co możecie wprowadzić od razu do swojego treningu. Przy artykule, który napisał Damian Serwuszok na temat dryblingu, zastanawia się on na głos, czy na pewno robimy to dobrze, bo na ostatnich mistrzostwach świata Polska wypadła w elemencie dryblingu w 1 na 1 bardzo słabo. Byliśmy najgorszym zespołem w tym elemencie. No i Damian głośno się zastanawia, co może być tego przyczyną. I oczywiście u nas już wszyscy kładziemy duży nacisk na grę 1 na 1, natomiast to jest dopiero od jakiegoś momentu. Może nastoletni zawodnicy są już przygotowani tym systemem, na którym my się skupiamy, ale wcześniej moda była na przykład na tiki-takę, więc trenerzy skupiali się na podaniach, na hiszpańskim stylu gry, a teraz doszło do nas, że jednak na początkowym etapie trzeba zająć się właśnie tymi indywidualnymi umiejętnościami. I o tym pisze Damian i porusza tutaj też fajną kwestię związaną z metodyką nauczania zwodów. Czy nie powinno to być u nas, tak jak jest na przykład w niemieckim Związku Piłki Nożnej, czy w Coerverze, porządnie usystematyzowane, nazwane i pokazane, jakich zwodów powinniśmy uczyć się w konkretnym wieku. Myślę, że warto to przemyśleć, bo jest to bardzo ciekawy, ciekawy temat. Dalej znajdziecie artykuł z systemem pracy w kategorii U8 i tutaj macie wypisane cele dla tej kategorii, cykle treningowe, po prostu przykład od trenera Piotra Borowskiego, który podzielił się swoim programem szkolenia, który sam stworzył. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę w numerze 30 Asystenta Trenera, to artykuł na temat gry podwórkowej. Jest tutaj dużo napisane natomiast na temat różnych nawierzchni, czyli jak to, że gramy na betonie, na trawie, na piachu, na różnych nawierzchniach wpływa na rozwój młodych zawodników. Jak to, że oni wychodzą na podwórko, grając swobodnie, rozwijają swoją kreatywność, nie mają nadzoru, robią to, co chcą i w taki sposób, jaki chcą, więc rozwija się ich kreatywność. I poza tym jest tutaj też obszernie opisany element psychologii, tej sfery mentalnej po prostu, bo przecież zawodnicy na boisku muszą sobie poradzić z wieloma trudnościami. Grają z młodszymi, starszymi, na różnych boiskach, w różnych trudnych warunkach i to też wpływa na psychikę. I jest też bardzo fajne zdanie, które pozwolę sobie zacytować. Przed brakiem komfortu nie należy uciekać. W niektórych warunkach trzeba go wręcz podsysać, ponieważ tak jak wspomnieliśmy, komfort nie ma nic wspólnego z rozwojem, natomiast jest najlepszą i najkrótszą drogą do przeciętniactwa. I tutaj też warto, myślę, się nad tym pochylić, bo chcemy stworzyć jak najlepsze warunki treningowe dla naszych zawodników, ale czy to, że oni są zawsze w komfortowych warunkach, jest na pewno najlepsze? Czy nie powinniśmy szukać też innych rozwiązań, żeby oni czuli brak tego komfortu i wtedy pewnie będą się szybciej rozwijać? Myślę, że każdy z nas powinien się nad tym poważnie, poważnie zastanowić. Jest też kilka tych artykułów, o których wcześniej wspomniałem, między innymi trening mentalny młodego piłkarza, współpraca z trudnym rodzicem. W tym artykule, gdzie wypowiada się dr Łukasz Bojkowski i psycholog sportowy Paweł Habrat, podkreślają kilka razy, że najważniejsze jest ustalenie zasad, właściwych zasad współpracy z rodzicami i później konsekwencja, trzymanie się tych zasad. Jeśli coś pójdzie nie tak, to trzeba wyciągnąć konsekwencje, zwrócić uwagę rodzicowi. Ale poza tymi zasadami warto też cały czas dbać o zdrowe, konstruktywne relacje, bo dobre relacje na linii trener-rodzic oznaczają lepsze warunki do rozwoju zawodników. I nie chodzi mi tutaj dobre relacje, czyli spoufalanie się, ale takie zdrowe, które będą miały pozytywny wpływ na rozwój tych właśnie najmłodszych, najmłodszych zawodników.
I to tyle, jeśli chodzi o te artykuły dotyczące najmłodszych zawodników, ale chciałem też Wam pokazać fragment, opowiedzieć właściwie o fragmencie artykułu, który nazywa się Co z tą piłką? Jest tutaj też mały akapit na temat trenera w szkoleniu dzieci i młodzieży. I autorzy przytaczają świetny przykład z Bundesligi, gdzie co roku kluby takie jak Bayern Monachium czy Borussia Dortmund ogłaszają konkurs i poszukują nowych trenerów. Chcą wyłapać perełki wartościowych trenerów, czasem nawet bardzo młodych, którzy jeszcze się uczą i po prostu chcą ich oszlifować i zrobić z nich naprawdę dobrych szkoleniowców, wyłapać po prostu i wykorzystać ich potencjał. A konfrontują to z naszym polskim podejściem u nas w kraju. Piszą wprost, że szukając w Google w historii z ostatnich 5 lat nie natknąłem się na ogłoszenia renomowanych klubów ekstraklasowych czy z pierwszej ligi, że nie szukali oni trenerów. Wiadomo, kluby te mogą prowadzić tak zwany scouting trenerów, czyli po prostu szukają ich na własną rękę i ściągają do klubu. Ale czy nie warto, czy nie byłby to dobry pomysł poszukać takich trenerów z ogłoszenia, porozmawiać z nowymi? Mamy u nas w kraju naprawdę wielu młodych, zdolnych trenerów, którzy chcą się rozwijać, którzy mają predyspozycję, żeby robić naprawdę świetną pracę w tym zawodzie. Trzeba też o tym pomyśleć i być może taka świeża, nowa, młoda krew w największych klubach, w największych akademiach też by się przydała, bo mowa tutaj była o akademiach, a nie o pierwszych zespołach seniorskich. Także serdecznie Wam polecam. Mojego artykułu już o grach 1 na 1 nie będę Wam opowiadał. Powiem tylko tyle, że poruszam tam kwestię przede wszystkim, żeby zwrócić uwagę na to, że jest drybling z przeciwnikiem z przodu, z tyłu i z boku i trzeba wszystkie te trzy elementy rozwijać na treningu. I są tutaj przykładowe gry, z których możecie skorzystać na Waszych treningach. Polecam gorąco Asystent Trenera numer 30. Naprawdę wiele wartościowej wiedzy dla trenerów piłki nożnej, wszystkich, ale też wiele artykułów, wypchany ten numer czasopisma artykułami związanymi z treningiem piłkarskim najmłodszych. Linki do tego numeru znajdziecie we wpisie, w komentarzu pod albo nad tym wideo, w zależności od tego, gdzie go oglądacie. Dzięki serdeczne, do zobaczenia. Jakub Szpiegowski, Piłka Nożna dla Dzieci.pl.